Siemanko, z tej strony Szinton, nie mam pojęcia, gdzie my dzisiaj jesteśmy. Co, co to jest? Nie, nie, idź sobie. Ile? O nie! Co? O kurde! Dobra, nie. Nie, jak to się stało? Jest, było ich dwóch. Było ich dwóch. Wrócę tu z diaksową zbroją i się zobaczymy. Okej, ludzie, już wróciłem, mam diaksową zbroję i teraz mnie raczej ten szkielet nie pokona. Ha! Dwa ki. Gdzie on? Kurczę, jest tak szybki. Gin. Gin. Au, au, kurde! Głupie lagi! Dadam! Nie! Nie! <laughs> Proszę, nie, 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 proszę, proszę. I sobie... O nie, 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 w szlak, nie! <laughs> Dobra, zaraz się z wami zobaczę. Okej, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i chyba pamiętacie tego gościa. Dobra, a więc jak to się stało, że on był taki silny, wyłącznie z drewnianym mieczem i jak to możliwe, że tyle go biłem? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Mamy tutaj command blocka z bardzo długą komendą. To jest właśnie komenda spawnowania jego. Mm, dzisiaj właśnie będziemy się uczyć o atrybutach. Będziemy się uczyć, nie wiem, możemy się pouczyć na przykład na zombim. Zombim. Tylko sobie zróbmy tutaj takie coś, żeby nam nie wyszedł. I możemy zaczynać. Głupie szkło. E, atrybuty to jest coś takiego, co dodaje różnym graczom albo mobom różne moce. Tak, na graczy też to działa. Mógłbym sobie zrobić jakimś tam programem, że miałbym, nie wiem, tysiąc życia. Ktoś by mnie bił i bił. Pisał, że jestem hakerem. Okej. Mm, więc mamy tutaj sobie command blocka i teraz tak, summon zombie. Oj. Summon zombie. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to zapraszam do moich poprzednich poradników. Na pewno tam znajdziecie coś na ten temat. Ad... Ad... Nie pamiętam, jak to się pisze dokładnie. Tak, przez dwa T. Pamiętajcie, atrybuty się pisze przez dwa T. Attributes i otwieramy nawias kwadratowy, czyli atrybuty. Pierwszy atrybut to taki. Drugi atrybut, no to dajemy przecinek i taki. Trzeci atrybut to dajemy przecinek i taki i tak dalej. Zacznijmy sobie od pierwszego. Na początek musimy podać nazwę atrybutu. Nazwę atrybutu. Ja osobiście znam y, sześć nazw atrybutów i to są chyba wszystkie, tak mi się zdaje. Na początek weźmy sobie generic, czy generic. Generic Kropka movement speed. Czyli generuje yy, ruch i pokazuje, jaką ma mieć szybkość ruchu. <clears throat> I teraz na przykład możemy mu dać szybkość, żeby dać coś i dopisać jakąś wartość atrybutowi, to wpisujemy base i możemy tutaj sobie wpisać na przykład jeden, ale możemy także robić y, s, y, jakieś tam ma małe liczby, na przykład o takie. To jest kropka, mówię z góry, nie przecinek, bo przecinek wam nie zadziała, kropka musi być. I mam tutaj, yy, czyli że będzie miał szybkość jednego, jednej tysięcznej klocka na sekundę, coś takiego. Ok, jest zombie i teraz patrzcie. Nie może mnie zaatakować, bo ponieważ normalnie by do mnie podszedł, tylko że on się nie rusza. Mogę go, go bić. Czekajcie, patrzcie. I teraz on się będzie palił i nie może do mnie przyjść. Giń. Dobra. Niech on się spali. Tylko to jest trochę głośne. Okej, dedu. To już mogę to sobie włączyć. O. Co jest? Okej. Bum. Oj lag, oj lag, oj lag, oj lag. Blablabla. Yy, następną, następnym... Dlaczego ja tego nie mogę wziąć? Dlaczego mi myszka nie działa? Nieważne. Okej, mm, lecimy dalej. Następnym y, atrybutem jest Generic Knockback Resistance. Knockback Resistance, czekajcie, czy tak to się pisało? Zaraz zobaczymy. Knockback Resistance to jest, że y, czy ma się odbijać. I, I jeśli dacie coś takiego, to ten mob w ogóle nie będzie się odbijał. Widzieliście, jak ja walczyłem z tym szkieletem, że biłem go, ale on w ogóle się nie odbijał. Sprawdzę, czy dobrze napisałem. Yy, tak, dobrze napisałem. I teraz ten zombie, który, który się tutaj zrespi. Patrz, w ogóle... Nie. Mogę go odbijać, coś źle zrobiłem. Bo knockback resistance musi być duży, co ja zrobiłem. Okej, dajmy sobie go na sto. Już odwal się. Teraz ten.
Okej, teraz tego nie mogę odbić, widzicie? Widzicie? Patrzcie, biję go i on się nie odbija, widzicie? W ogóle cały czas za mną idzie. To jest, to jest niefajne i zaraz zginę. Spal się, dobra. Yy, więc to jest właśnie do takich jakichś bossów, tak jak widzieliście tamtego Ultra Skeletona. Oczywiście komenda do Ultra Skeletona jest w opisie, jeśli chcecie sobie z nim zawalczyć. Yy, <laughs> to znaczy, nie, jeśli bardziej chcecie poznać komendę. Ja bym nie chciał z nim walczyć osobiście. Następnym atrybutem jest generic max health. Oczywiście w nazwie każdego atrybutu najpierw jest generic kropka, a dopiero potem nazwa jego. Generic max health. Możemy temu zombiemu dać pięćdziesiąt życia. I teraz weźmy sobie diaksowy miecz, pokażę wam, ile go będziemy bić. Okej, bije, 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 bije. Okej, w końcu zabiję. No ale to było trochę więcej hitów. Gdybym dał mu, nie wiem, tysiąc, to już by chyba było już nie do zniesienia. Tak, biję go, biję, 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 biję. Nic się nie dzieje. Pół miecza bym na nim zmarnował, ale dobra. No już odwal się. Okej. A, on jest spryciarzem i nie chce się spalić, ale się spalisz. Okej, mm, następnym atrybutem jest generic follow range, czyli pokazuje, na ile kratek ma was mob widzieć. Range. Follow range. Czyli dałem na tysiąc kratek ma nas widzieć, czyli patrzcie. Weźmy sobie tego zombiego. Oddalmy się od niego nie wiem ile kratek. O tyle tylko, żeby nam nie zniknął. I teraz wezmę sobie zero. Nie widzi mnie? Coś źle zrobiłem? Nie, on po prostu chce stać pod tym klockiem. Co jest? Wiecie co, ja mam laga Minecrafta, bo ten zombie przestał się palić. Ja zaraz do was wrócę. Okej. Okej, ludziska, zmieniłem base'a na pięćdziesiąt kratek, ponieważ za każdym razem mi tak crashowało. Nie wiem, to jest jakiś bug Minecrafta czy co? Okej, oddalmy się pięćdziesiąt kratek.
Jak widzicie, on nas stamtąd widzi. Widzicie to? Stamtąd nas zobaczył ten zombie, to jest Sagia. Tamten nas nie widzi, widzicie? No dobra, więc to jest ta różnica, już mogę chyba sobie pójść. A ty dodaj. Okej. Następnym jest... Zaraz sprawdzę. Następnym jest Generic Attack Damage. Czyli no po prostu tyle, ile ma atakować. Attack Damage. I dajmy... <laughs> Nie, nie pięćdziesiąt, nie, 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 nie. dwadzieścia, czyli że zombie załatwia nas na jednego hita. Sprawdźmy, czy to działa. Najpierw weźmy od tego hita. Walnij mnie i widzieliście jedno serduszko. Teraz taki zombie. O, jak on mnie walnie, ginę. Dwa, na dwa hity, ale zostało mi jedno serduszko. Więc wiadomo, o co chodzi. Kurde, gdzie to mnie wywaliło. Zaraz ten, który widzi za pięćdziesiąt kraty. A nie, ten zginął, okej. No więc tak, jeszcze był jeden atrybut, zaraz go sobie przypomnę i do was wrócę. Ty się spal wreszcie. Okej, ziomeczki, już wróciłem i trochę sobie posprawdzałem. I okazuje się, że są rzeczywiście jeszcze dwa atrybuty, ale one są dla konkretnych mobów, więc nie, nie, nie chcę się w to bawić. Dla koni jest siła skoku, czyli jump strength, i dla zombie jest spawn rate, coś tam. Czyli jak daleko mają się spawnować. No więc cześć, mam nadzieję, że wam się podobało, że ten odcinek wam się przydał i już wiecie, jak dać tysiąc życia zombie. Gość wie, do, do którego mówię. Nara.